Siemanko, z tej strony Złoty_Portal. Chciałem powiedzieć, czemu yy, filmu nie było, ani live'a dzisiaj. Znaczy wczoraj. Tak, wczoraj. Bo oglądałem, oglądałem serial The Last of Us Remaster. Odcinek szósty. Tylko wam pokażę, że to jest ten serial. Yy, właśnie oglądam ten serial i jestem w szóstym odcinku. I tym co to chciałem jeszcze powiedzieć. No i tak to się i oglądam. Tylko najbardziej mi przeszkadza główna bohaterka. Ellie. Ellie najbardziej mi przeszkadza. I jeśli chodzi, to jeśli chodzi, to zrobię wam recenzję tej gry. I ja zrobię tą, zrobię recenzję tego serialu, tylko je oglądnę. To wtedy zrobię wam recenzję. I wam opowiem w skrócie, nie powiem wam fabuły ani nic żadne, tylko powiem, czy się opłaca oglądać, czy się nie opłaca. Bo na razie jestem przy odcinku szóstym. A jestem do odcinka czegoś tam. Nie powiem, ile jest odcinków, bo sam nie wiem. No, i tyle chciałem powiedzieć. I jutro może coś nagram. Albo i nie, nie wiem, zobaczę. No. A się z wami żegnam i idę oglądać dalej.